Ty! Ty!
Ej, a gdzie?
Pa!
Pa, pa, przeżył!
Pa! Pa!
Przeżył!
Przeżył, przeżył, przeżył.
Przeżył! Zwątpiliście w tego streama?
Jeszcze...
Nie, no są, są jakieś streamerki na Warszawie, kurwa.
Ja nie wiem, ja jestem...
Hi!
Hi, fi.
Hi!
Hello.
Ej, dobra, bierz to, bierz to, idziemy gdzieś usiąść.
Chodźcie. Hi, o.
Idziemy, idziemy, idziemy gdzieś usiąść. Idziemy gdzieś usiąść, kurwa, i ja, ja tam od razu...
Bolo, ty tu miałeś kurwa być, Bolo.
Ja tu od razu się zesikam, kurwa, ja mam wyjebane.
Bolo miał tutaj być. Trochę, trochę mi się to nie podoba. Bolo miał tu być. Ej, ja... Ej. Ja czuję, że mam chory, a ja mam wyzielone.
Spokojnie, kurwa, nie będziesz chory.
Wezmę Gribexa najwyżej, kurwa.
Ej, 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 ej.
Wezmę Gribexa i...
Ej, idziemy do niuansa, nie?
No to tutaj.
Wow! Ile donata?
Trzy dychy.
Kireatu! Ej, to jest mój donate, to jest zajebisty ziomek.
Ratatouille.
On ci wysłał chyba już z dwie stówy.
Ty, wy nie, wy nie szanujecie kobiet, nie?
Nie, my szanujemy
Czemu?
Wy nie szanujecie kobiet.
właśnie.
Czemu?
No widziałem, że wy nie szanujecie kobiet.
My nie szanujemy kobiet? My kurwa szanujemy.
A, no to dobrze.
Szanujecie kobiet! Ty, wy nie szanujecie kobiet!
My szanujemy kurwa kobiety. My szanujemy.
Wy nie szanujecie kobiet. Widziałem, co robicie do Andzi i do Bugałki.
Kurwa.
Jebać cię.
Okej.
<laughs> Słuchaj, słuchaj.
Jebać je! Ale widziałem, co do nich robicie!
Do nich? Ja pierdolę ją.
Okej.
Jebać cię.
Ja pierdolę ją.
Szacunek czy nie? Jebać cię czy nie?
A siedziałeś czy nie?
No kurwa siedziałem. A co?
W Azkabanie siedzieliśmy z Syriuszem Blackiem.
Widzieliście? No siedziałem. Czekaj, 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 czekaj. No siedziałem, kurwa, i co? Siedziałem.
Ej, piona bita! Piona bita! Ej, pięknie, idziemy dalej.
O, o.
Ej, dobra, nie, dobra, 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 dawajcie siku, kurwa, siku, siku.
To tu po lewo.
Siku, kurwa.
Wylej się, Ali, gdzieś, kurwa.
Ja muszę wylać się, kurwa. No nie, no dajcie mi jakiś krzak.
Stary, dawaj tu krzaki.
Tu.
Aha, no dobra, poczekajcie.
Tu i pauza.
Ja muszę czat, ale... Bo wy, wy jesteście nie do, nie do zatrzymania, kurwa, ja się boję o was.
Ja, ja będę trzymał czat.
Nie no, żebyście nic nie odpierdalali.
Ale nic nie odjebiemy, idź siku, kurwa, spokojnie.
Nic, dobra.
Idź szczać. Opowiem wam żart, widzowie. Co mówi Bolo po ruchaniu z fagatą? Bolo mnie jaja. W niedzielę konferencja. Macie nagrać? Macie nagrać?
Wyjebane.
Ej, fajny jest ten gimbal, kurwa, jak zajebiście ten steruje człowieku.
A!
Wow.
Dawaj, bierz to.
Ej, czemu on tak dziwnie działa?
Przejmę.
Obróć kamerę. Twoja kolej.
Oh yeah.
Twoja rundka.
Ej, nocne spanie serio chcemy robić dzisiaj czy wyjebane?
Dawaj.
Zobaczymy, zobaczymy.
Oni chcą w chuj. To odda w chuj. Zrobimy nocne spanie. Najwyżej kurwa ja odpowiadam się na kiku i wyjebane. Zrobimy nocne spanie. Macie to jak w banku u mnie. No jak chcesz, to na mnie zwalcie. Ej, nie! Kurwa, nie tak. My to podniesiemy i oczywiście wyrzucimy do śmieci.
Podnieśliśmy. Tu, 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 tu.
Tu jest śmietnik.
Dobra, najlepszy kamermanie.
Elo. Elo.
Dobra, trzymaj się fotkę, bo nie mam czasu, wiesz, teraz
Dobra, e...
Co za chuj.
walka teraz, wiesz, co wiesz, co chodzi. Nie mam czasu, jestem zarobiony. To świecę tak jasno, nie da się nie zauważy.
Chodźmy tędy.
Dobra, lećmy. Ale już, kurwa, nas było sześciu, teraz nas jest trzech.
Ty! Nie wierzę, ty.
Ej, a gdzie?
Pa.
<laughs> Pa, pa,
O,
Pa.
przeżył!
Pa.
zres, zres, zrespił się, kurwa.
Przeżył! Przeżył! Przeżył!
Mamy go.
Werwen się zrespił.
Mamy go. Mamy Werwena.
Mamy go, brawo, brawo, brawo!
Brawo, kurwa, klap, kras, klap, kras.
Brawo, kurwa, kapsy, kapsy!
Gdzie, gdzie jest Kalew?
No właśnie, ej, bez kitu, gdzie jest ten galec?
Yeah, młody Al, młody Alson. Musimy dzisiaj wziąć jakieś dupeczki na nocne spanie.
Słuchajcie, to nie jest kurwa takie proste, streamować jak kurwa, nie wiem, <laughs> z Warszawy czy kurwa skądś. Ogarnijcie kurwa właśnie ekipę. Pff. To jest kurwa dosyć ciężkie.
My już jesteśmy influencerami.
Ale jesteśmy tutaj, jesteśmy tutaj. I pamiętajcie, niedziela, niedziela, wchodzimy na konferencję Prime'u.
Tak, ale żeby tylko obejrzeć, nie, że tam nikt tam, nikt z nas tam nie wystąpi.
Oczywiście nikt tam nie walczy.
Nikt z nas tam nie walczy, okej? Nikt dzisiaj nie był na sesji.
Na pewno nie Dax. Dax to na pewno nie walczy.
Kurwa, nie miałeś co ty gadasz. Nie walczę na Prime, nie walczę. Jak zawalczę na Prime, to znaczy, że chuj mi w dupę. No okej, no niech będzie. Nie walczę.
To chuj ci w dupę. <laughs> To chuj ci w dupę.
Nie walczę tam, okej? Nie walczę na Prime. Walczę.
Zaraz będzie ciemno!
Już jest.
Idziemy na schodki.
Ja, ja myślę, że na schodkach będzie spluta.
Nie, nie ma chuja. Uwierz mi.
Weź odpal czat,
Ja, ja znam to towarzystwo.
Ali
Uwierz mi. Ja to załatwię.
O, kurwa, klasa. Ja też jestem.
Ja, moim zdaniem będzie kurwa, będzie spina, będzie trzeba kurwa cofać kamerkę jak,
A u mnie jesteś może?
Nie, będzie, będzie w porządku.
jak przed chwilą. Bo kurwa, nie wiem, pół godziny temu musieliśmy kurwa ofać kamerkę kurwa i musieliśmy już kurwa z gościem pogadać, nie?
Czekaj, bo Niklas... N K L S dzwoni. N K L S dzwoni.
Będzie w porządku.
Halo?
Ej, czekaj, czekaj, jak dzwoni.
No idziemy w stronę schodków, w stronę schodków idziemy przez mur.
Żeby nie było, że trzeba ofać kamerkę, nie?
Dobra, to idźcie, lewą stronę ulicy idźcie.
Czemu?
No bo idziemy na schodki.
Elo.
Jest luz. Jak zawsze tam się wiesz. Czemu mnie nagrywasz? Jego nagrywaj.
<laughs> Na tym to polega!
Ale jego nagrywaj, nie?
Na chuj go nagrywasz? Na chuj go nagrywasz?
Na chuj mnie nagrywasz, kurwa. Masz ten czat? Ja lubię się komunikować z czatem.
Świecę tak jasno, nie da się nie zauważyć!
Zauważyć! We chrypynie mi banknot doprowadził smak.
Świecę tak jasno, nie da się nie zauważyć!
Nie pozwól mi zgasnąć! Yeah, yeah.
Tunel?
A gdzie idziemy w ogóle teraz?
Tędy.
O, na met, a nie wyjebie kamery?
Jak tędy, kurwa, mostem!
Pewnie wyjebie na chwilę, ale...
No to nie, ej, to nie, to nie.
Kiedy będziecie w Gdańsku, Ali?
No to mostem.
Zapowiedz streama, kiedy będziecie, kiedy będziemy w Gdańsku?
To mostem, to mostem idziemy. A czemu, czemu nie idziemy na Niuansa?
Tam jest chujnia.
Idziemy! <laughs> Idzie tyłem, bo się zaraz wyjebie.
Ale dobrze, dobrze, nie, do, dobry kamerzysta.
Dobrze, chuj, ale żebyś się nie wyjebał.
Dobrze, dobrze.
Kameramen z powołania.
O, Bolo git jest! Tylko nie gadaj winy. Bolo jest. Ej, Bolo! Przyjedź do nas w niedzielę, proszę cię, kurwa.
Where's N K L S? Ej, każdy się pyta, gdzie jest N K L S, kurwa.
Idzie za nami, idzie za nami.
Gdzie?
Idzie za nami.
Nie, no nie ma go, nie ma go. Ej, no nie ma, no go N K L S się kurwa zgubił i chuj, no nie, nie ma go, no nie, nie, nie zrobimy nic, no kurwa nie ma go, to nie ma.
Ja jestem chodzącym magazynem.
Zanoś pizdę, kurwa! Nie ma go, to nie ma.
Spoko typo.
Ej, to...
Zdrówko będzie pite.
Ej, to w ogóle kurwa zbiór kurwa roleplayowców, nie?
<laughs>
Oprócz jego, oprócz jego.
Ej, a największe rypowe głowy. Wyszły na miasto.
No tak, no tak, Naj, największe R P głowy kurwa oprócz jego.
Ja też grałem.
Kurwa byś kurwa zagrał w R P!
Ale ja też grałem w R P, też grałem w R P.
Byś zagrał w R P! Byś zagrał w R P! Zagram, zagram w R P!
Muszę za walkę, za walkę kupię sobie kompa.
Buli, buli! To nie, nie, nie! Statement lubię, buli, daj!
Za walkę kupię.
Szotujcie to, szotujcie. Buli! Daj W L-kę dla mojego zioma na Five City.
Daj mi W L-kę.
Ja ręczę za niego, on będzie dobrym kurwa graczem.
Masz mi dać W L-kę.
Warszawa, tu nas znajdziesz.
Tu nas znajdziesz.
<laughs>
Dobrze, chuj. Skipujcie to.
Skipujcie to.
Skipujcie to.
Warszawa, tu nas znajdziesz.
Ostróda! Ostróda, ty mnie znajdziesz.
Mikołaj, ja, ja, stop, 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 stop. Halo? No na moście kurwa jakimś. Idziecie do, to mamy na moście być? Gdzie my kurwa jesteśmy? Ej?
Ja się nie biję z bagietą.
Na moście.
Ja się biję...
Na moście, na moście jesteśmy.
Poniat, no, moście Poniatowskiego jesteśmy.
Most Poniatowskiego.
W stronę schodków idziemy.
Napijemy się kurwa czy co? Będziemy tak stać.
A kto ma W D?
Ej!
Kto ma W D?
Tu jest.
Pijemy czy udajemy, kurwa?
Pijemy?
Pijemy.
Czy mam skazać? Nie, żartuję, bo żart, to był żart oczywiście, żarty, żarty.
Zapraszam, kurwa. Otwarty sklep.
Muszę jechać benza i że wypierdalać.
Proszę się testować.
No tak, no ja wiem też, ja, ja też tego zdania jestem.
A kto?
Bez.
Oh yeah.
Daj buziaczka, daj buziaczka, daj widzom buziaczka.
Dawaj, chodź, chodź do przodu, kurwa, idzie ze mną. No nie, no będzie kanał przynajmniej śmigał, kurwa.
Dobrze, chuj. Stary,
Ja myślę, że kurwa będziemy wyłączać i jak będziemy wchodzić na schodki, jeszcze chwilę na schodkach nagramy, a później już wyłączamy, bo, <laughs> bo to kurwa nie ma co odpierdalać, nie? Ja wiem, że chcecie dymów, ja wiem, że chcecie ognia. Damy wam ognia jeszcze chwilę.
Widzowie, widzowie piszą, że chcą na kika. Kick, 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 kick.
No, no, to możemy.
Każdy pisze kick.
No teoretycznie możemy.
Czyżby nocne spanie na Kiku?
Nocne spanie robimy kurwa w zaparcie. Będzie nocne spanie ogólnie.
Okej.
Eee...
Każdy przekik, nie? Dosłownie każda jedna osoba przekik.
No dobra, na, ra na razie idziemy na słodkie kurwa na Twitchu. Napisanie.
Pierdolenie, widzowie, pierdolenie.
Ej, ale widzowie, poczekaj, pokaż ten.
Uwaga, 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 uwaga.
Mordki.
Ej! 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 Ej!
Mordy, my będziemy mieli jeszcze nocne spanie dzisiaj, pamiętajcie. To będzie konflikt.
<laughs>
Ej, my się kurwa nie wyśpimy, nie? Na tym nocnym spaniu.
Nie weźmiemy się, nie weźmiemy.
Ja już miałem jedno nocne spanie, to się nie da.
Hipnoza.
Ej, gdzie jest Maria?
Musisz ciągle wstawać, wstawać i przechodzić do
Ej, co, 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 co? Tutaj. Tutaj, tutaj.
Droż kochani, herbatka.
Obiecuję wam, będzie nocne spanie.
Tak, Dags, przejmij na chwilę, okej?
Ogarnę to. Dobra.
Na dwie minuty.
Hejka widzowie, teraz Dags prowadzi tą transmisję. Kogo chcecie oglądać? Przednia czy tylnia? Aliego wam pokażę. To jest Ali. Pokażę wam Aliego.
Rękawek, pięć złotych.
Jej.
Ej, chodź, chodź już z widzami, chodź tu, kur...
Ej, Warsaw, Warsaw, kurwa, Poland.
Warsaw all day, all night.
Co się kurwa dzieje? Zwątpiliście kurwa? Zwątpiliście w tego streama?
Jeszcze kurwa będzie nocne spanie. Spokojnie.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Czy wy kurwa zwątpiliście?
Dax na montaży na
Ej, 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 ej. Czy wy kurwa zwątpiliście? Czy wy myślicie, że kurwa co? To koniec? To jest dopiero początek.
Dopiero się to zaczyna.
<laughs> Jebane skurwysyny.
Nie, to widzowie.
Idziemy, idziemy dalej, dawaj.
Widzowie kochani.
Okej.
sto osiemdziesiąt.
Uuu. Bijemy czy nie bijemy?
Uuu.
Bijemy czy nie bijemy?
Nie, nie. Ja pierdolę to.
Cześć dziewczęta, jak tam, jak tam wycieczka?
To, to kolonia jest, kurwa jakaś kolonia.
A, kolonia. Harcerska.
Wódkę walą. Z gwinta.
Uuu,
Schodki!
Co? Czekamy na innych. Nie mogę sobie pozwolić na jakieś kurwa krzywe akcje. To ja musiałem...
Ej, oni chcą w chuj benza wyjebać. Wypierdalamy go? Benzu, oni chcą cię wyjebać.
Słuchajcie kochani, e, chciałbym
Powiedz coś do kamery.
<laughs>
apelować o bana, naprawdę, specjalnie dla was. Mogę rozpiąć lekko guziczek.
Nie, pierdolę, jebać to. Idziemy dalej.
Ej, czekaj, pokaż, ej, czekaj. Czy mam mu wyjebać?
O.
Czy mam mu wypierdolać, czy nie?
Szybka, szybka jedynka, szybka jedynka na czat.
Szczerze kochani, właśnie lekko cykam Daksiego,
Wyjebać mu?
Biały to lepszy.
e, widząc go na TikToku, naprawdę
pięć
Dobra, wykurwiaj.
lubię, że...
złotych.
Idziemy dalej.
Idziemy.
Tak.
Dobrze, ma tylko jeszcze kurwa z chłopakami, kurwa ze
No, Stadion Narodowy, e, dosyć kurwa znana. <laughs> Miałem to się napierdalać ogólnie na P G A Narodowym.
<laughs>
Niestety przeciwnik mu się obsrał. Szkoda, szkoda, szkoda. No ale lecimy dalej. Mo może, może na następnej gali Arek Tańcula w końcu przyjmie y, zaproszenie na walkę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kurwa, w sumie kiedyś yy, można powiedzieć, że jedliśmy z tego samego talerza. <laughs> Ale teraz jest dla mnie obcy, więc... Więc nie wiem, nie wiem. Kiedyś Arek mieliśmy się tu bić. Zobacz. Arek, kiedy, kiedyś mieliśmy się bić. A teraz kurwa miałem sobie zdjęcie na ostatniej gali. I gdzie ty kurwa jesteś, Arek? Arek! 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 Tańcula! Gdzie jesteś? Niestety. Sami widzicie, jak to jest. Przeciwnicy mnie, mnie się boją, kurwa, po prostu. Yy, lecimy z nimi wszystkimi. Młody Al, słuchajcie. Młody Al będzie, kurwa, ruchał wszystkich. Będę, kurwa, wampirem, kurwa, dla każdego. Wampirem dla każdego, rozumiecie? Mówcie na mnie wampir z Gorzowa. Wampir, kurwa, z Gorzowa. Jestem, kurwa, waszym postrachem.
Go.
Jestem waszą schizofrenią. Jestem, kurwa, waszym jebanym duchem. Duchem świętym, kurwy jebany. Bójcie się. Bo ja, kurwa, niedługo powstanę. Uwaga, bo schody.
Okej.
Dobry!
Dobry wieczór!
Wow, dzień dobry!
Witam w T V N-ie!
Kurwa, odzywaj się!
Dalej. Tędy.
Ja pierdolę. Pięknie, pięknie. Schodki, schodki.
Czy ja mam go kurwa zniszczyć?
Schodki.
Czemu idziemy tutaj? Skoro to nie są schodki?
Nie, no dobrze idziemy.
Idziemy na Orlen!
I chuj w to!
Okej. To, to nie są te schodki.
Uwaga, schody! Ej!
Uważaj!
Wow! Ty, tyle było od gleby, tyle było od gleby.
To jest mój telefon, kurwa!
<laughs> Tyle, tyle było od gleby, ja jestem najebany.
To mój telefon zjebie.
Dawaj, idziemy dalej, idziemy dalej. <laughs> Dobra, luzuj gumę, kurwa, idziemy.
Nie, no tam nie patrz, ale mój telefon?
Chodzenie tyłem nie jest łatwe. <laughs> Ale dajemy wam najlepszy P O V experience, kurwa, warszawski. Jedziemy.
Ej, stop! Gdzie N K D, N K D?
Ale może na.
No za, za drzwiami. Jak zejdziesz na dół, jest Orlen, to nas znajdziesz.
Brawo!
Tak.
<laughs>
Ja mogę pójść po niej, jak chcesz. Czemu Dags ma czerwony nos? No kurwa, może dlatego, bo mam alergię.
Tyle!
Na przykład dlatego.
Widzowie, tyle było, tyle było od Deda, nie? Jakbym wyjebał, jakbym wyjebał na tych schodach, to bym jechał na, na Ojom.
Na wózku, na wózku do końca życia byłem.
Ej, ej, nie, są jakieś, ej, nie, ja mam jedno pytanie. Są jakieś streamerki, kurwa, na Warszawie?
Yy, Suzy, Suzy.
Ogólnie? Nie, no są, są jakieś streamerki na Warszawie, kurwa.
Ja nie wiem, ja jestem nowy na Twitchu.
Co, co mają I R L-a?
Ja jestem nowy na Twitchu, ja nie wiem.
Ja też jestem nowy.
Panowie, schody, schody.
Jeszcze chwilę zanim on...
Ej, ja mam patrzeć zrobić TikToki na na na
To zaraz, zaraz, pójdziemy.
i na spanie.
Ale nie, jeszcze nie kurwa.
Patrz, kurwa.
O!
Ja pierdolę.
Są tutaj!
No i co, kurwa?
Elo, ej!
Gdzie wy kurwa byliście?
Elo! Elo. No co?
Siemano.
Nie ma.
Super, super jest widok.
Gdzie masz oksy?
Ja? No w kieszeni.
Nie ma, nikt kurwa nie ma live'a, człowieku.
Jest git, jest git, jest git, jest git.
Idziemy dalej?
A skąd, a skąd ty się w ogóle tu wziąłeś, ty?
Tak.
To go.
Kurwa, ja ty się tu wziąłeś, kurwa!
UFO, UFO mnie, UFO mnie wzięło.
Ojej, ojej, ty jebany pachoł.
Co ty kurwo? Ej, co ty kurwo?
Okej. Okay.
Nie pojebało cię kurwo? Nie poje... Nie pojebał!
Nie, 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 panowie, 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 nie, nie, nie.
Kurwa, plujesz się, tak?
Idziemy dalej. Lekka przeginka, lekka przeginka.
Krótki ląd.
Krótki lot mam, krótki lot mam, krótki lot mam. Przepraszam, przepraszam. Kurwa mać, kurwi mnie, sorry.
<laughs> Wampir z Gorzowa, a k a Krótki Ląd, kurwa.
Ej, ej! Chodźcie, ej!
Ej, fota, fota, fota!
Chłopaki, kurwa!
Ej, fota grupowa! To jest kurwa polskie
Ej.
Ej! Jest, bo, jest bojowo?
<laughs>
Ej!
Jazda.
Dobrze, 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 ekipa.
Maserują sensy!
Bo TikTokowa
Maserują! A za nimi Wilson, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Tyle powiem.
Zamknij morda, zamknij ryj.
<laughs> Ty.
O ja pierdolę.
Ale to tak między nami, we krzyku nie
Panowie.
Ja.
mi banknot.
No jak tam? Co jest kurwa?
Powtarzam, odpu odpulamy, odpulamy, odpulamy.
Widać po mnie? Widać, widać, widać. No ja bym chciał, ale...
No to odpulamy, to odpul
Za tysiąc złotych się wpierdalamy
Nie, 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 nie.
odpulamy, odpulamy, odpulamy. Odpulamy ich?
Czy nie?
Myślę, że tak, stary, ja to bym już...
No to ho, no to ho, no dawaj.
Widzowie chcą, wiesz czego chcą widzowie?
No.
Nocnego spania. Właśnie kurwa tak. Chcemy zrobić nocne spanie. Ja bym w chuj zrobił. Tylko kurwa na spokojnie. O kurwa, bym się wyjebał.
A nie na chuj to kurwa, ja, my powinniśmy być kurwa na nowym świecie, na nowym świecie jest lepiej.
O ja pierdolę. A gdzie my teraz jesteśmy?
Nie wiem właśnie kurwa, gdzie my kurwa jesteśmy?
Gdzie my kurwa idziemy w ogóle?
Tam mamy, tam mamy schodki, no.
Na schodki, tak?
Zajebiście.
Ja, moim zdaniem nowy świat jest lepszy.
Ta?
No, moim zdaniem kurwa, no nie wiem, tak.
Argument!
Argument?
Da argument.
Yy, na nowym świecie nas nie, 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 nie najebią. <laughs>
<laughs>
I tak nam nikt nie najebie. Jebać ich, jebać hejterów.
No, no tak, no kurwa. Zobaczysz kurwa, że będzie
Ty.
O, donated.
trzeba ofać kamerę.
Paco. pięć złotych. Siema, pozdro dla Daniela Szwaby.
Pozdro dla Daniela, pozdro dla Daniela Szwaby.
Pozdro dla mnie, to o mnie chodzi. To o mnie chodzi.
Daniel Szwaba.
Daniel Szwaba, to o mnie chodzi. Ja jestem. Dzięki, pozdro. I tak ogłoszą moje dane w niedzielę. Nie, jebać.
Ej, ale na Niklasa, kurwa, co jest, no?
Jebać? Ej, pokaż czat. Ja lubię z czatem ingerować.
Ja nie mam czatu.
Nie ma to.
Ja lubię w chuj czytać czat.
Ej, Niklas.
Masz.
Pokaż mi czat. Ja będę czytał czat.
Hey guys, bo...